A pan Depp próbował oddać mocz w holu, prawda? Nie. Poczułem tę presję. Poczułem tę presję. Powiedział, że jest krewetką. Powiedział, że jest munchie. Czy to była krewetka? Nie rozumiem. Co to było? Cóż, to był, powiedzmy, chomik Johnny Depp, żywa ikona Hollywood, genialny artysta, ale także człowiek pełen tajemnic. Po latach pogrążonych w kontrowersjach i wyczerpujących bataliach prawnych w końcu przerwał milczenie w wieku 61 lat. Długo skrywany sekret został teraz ujawniony przez samego Deppa i może to na zawsze zmienić sposób, w jaki postrzegasz Johnny'ego Deppa. Do zobaczenia w przyszłości. Co sprawiło, że pozornie niezwyciężona gwiazda, taka jak Johnny Depp, cofnęła się o krok i skonfrontowała się z samym sobą? I dlaczego wybrał ten moment, aby ujawnić wszystko? Przygotuj się, ponieważ ta historia jest inna niż wszystko, co kiedykolwiek o nim słyszałeś. Historia Johnny'ego Deppa nie dotyczy tylko blasku fleszy lub wspaniałej kariery. To historia mężczyzny, który odważa się stawić czoła ciemności i ponownie odnaleźć światło. Odkryjmy prawdę, którą Johnny Depp właśnie ujawnił. Coś, co wszyscy podejrzewaliśmy od tak dawna. Cześć, cześć, cześć. Jak się masz? Nie mam pokazu. Kontrowersje i wyznania. Johnny Depp i Amber Heard byli kiedyś jedną z najbardziej pożądanych par Hollywood, ale ich związek szybko przerodził się w gorzką i chaotyczną publiczną walkę. 2. Co zaczęło się jako pozornie romantyczna historia miłosna, skończyło się ostrymi słowami, poważnymi oskarżeniami i wieloma rozprawami sądowymi, aby ujawnić prawdę, albo przynajmniej to, co każdy z nich twierdził, że jest prawdą. Historia rozpoczęła się w 2011 roku, kiedy Johnny Depp poznał Amber Heard na planie The Rum Diary. W tamtym czasie Depp, gwiazda u szczytu kariery, był oczarowany Amber, młodą, piękną kobietą o bystrym spojrzeniu. Szybko weszli w namiętny związek, ale wkrótce po ślubie, w 2015 roku, zaczęły pojawiać się pierwsze pęknięcia. Depp podobno powiedział znajomym, że Amber była mistrzynią manipulacji, podczas gdy Heard nazwała go samolubnym staruszkiem, który odmawia uznania, że świat się zmienił. Ich małżeństwo charakteryzowały eskalujące kłótnie, które przeradzały się w ogniste konfrontacje. Depp opowiadał, że Amber często prowokowała go ostrymi słowami. Jesteś takim tchórzem, bezużytecznym staruszkiem, rzekomo powiedziała Amber podczas jednej z kłótni. W przypływie złości Depp odpowiedział równie jadowitymi słowami. Jesteś niczym więcej niż tandetną kobietą, jadowitym wężem, niezdolnym kochać kogokolwiek oprócz siebie. Napięcie między nimi wykraczało poza słowa. Amber Heard oskarżyła Deppa o częste pijaństwo i utratę kontroli, podczas gdy Depp upierał się, że to Amber była tą agresywną, Jednym z najbardziej znanych incydentów było rzekome rzucenie przez Amber butelką, która odcięła czubek palca Deppa. Śmiała się, patrząc, jak krwawie. Depp opowiedział to w sądzie. Jego oczy były zimne, ale pełne bólu. Amber z kolei przedstawiała Deppa jako potwora w jego pijackich napadach, często rozbijającego przedmioty i krzyczącego takie rzeczy jak „Wynoś się z mojego domu, ty śmieciu”. Wstrząsające nagranie audio przedstawione w sądzie uchwyciło, jak Amber przyznaje: nie uderzyłam cię, uderzałam cię. Przestań zachowywać się jak dziecko i pogódź się z tym. Depp odpowiedział na nagraniu głosem pełnym pogardy. Jesteś szalona, Amber. Nigdy nie dostaniesz życia, jakiego chcesz, ponieważ jesteś kłamliwą, nikczemną osobą. No, nie możesz tak się zachowywać. Chodzi o to. Ich kłótnie nie ograniczały się do ich domu. Walka przeniosła się do sfery publicznej, gdy Amber napisała artykuł dla Washington Post, w którym zasugerowała, że jest ofiarą przemocy domowej, nie wymieniając bezpośrednio Deppa. Artykuł ten wywołał proces o zniesławienie w 2022 roku, w którym Johnny Depp przedstawił mnóstwo dowodów, aby bronić swojej reputacji. Twierdził, że Amber jest manipulującą socjopatką, a nawet opisał ją jako okropną aktorkę, która nie potrafi oszukać nikogo poza idiotami. Dramat sądowy jeszcze bardziej pogłębił rozłam w ich i tak już nieodwracalnym związku. Amber oskarżyła Deppa o wykorzystanie jego władzy i sławy do zniszczenia jej kariery, podczas gdy Depp odpowiedział, że Heard po prostu próbowała wspiąć się po szczeblach sławy, depcząc moje życie. Ich były współpracownik zauważył, że oboje byli uwięzieni w wirze nienawiści. Nie postrzegali już siebie jako partnerów, lecz jako śmiertelnych wrogów. Proces zakończył się zwycięstwem Johnny'ego Deppa, ale jego wpływ pozostał. Amber Heard oświadczyła, że jest wyczerpana presją sprawy i opuściła Hollywood w poszukiwaniu spokoju, podczas gdy Depp stwierdził, że chciał tylko, aby prawda wyszła na jaw. Nawet w chwili triumfu Depp przyznał, że nie tego chciał. Zniszczyła część mojego życia, ale nie chcę żyć w nienawiści na zawsze. Two, co pozostało z tego burzliwego związku, to nie tylko złamane serce, ale także przestroga przed niebezpieczeństwami toksycznej miłości. Johnny Depp i Amber Heard kiedyś kochali się namiętnie, ale kiedy ta miłość przerodziła się w nienawiść, wciągnęli się nawzajem w otchłań nieszczęścia, z której nikt nie wyszedł zwycięsko. Jak powiedział kiedyś sam Johnny Depp, kochałem niewłaściwą osobę, a ceną, którą zapłaciłem, byłem ja sam. Ale co pomogło Johnny'emu Deppowi przetrwać największe burze w jego życiu? Ten sekret całkowicie zmienił jego podejście do rzeczywistości i nie uwierzysz, gdzie to wszystko się zaczęło.
Odrodzenie z popiołów. W wieku 61 lat Johnny Depp przepisuje historię swojego życia w niezwykły sposób. Po latach spędzonych w ciemności z powodu kontrowersji prawnych i presji mediów, Depp podniósł się z popiołów i odnalazł światło dzięki swojej odporności i namiętnemu oddaniu sztuce. Ale ta podróż była wszystkim, tylko niełatwa. Kiedy pozwy i oskarżenia wstrząsnęły jego karierą, Depp niemal stracił wszystko. Jego kluczowa rola w serii Fantastic Beasts została wycięta, a kilka innych projektów filmowych zamknęło przed nim drzwi. Gwiazda, która kiedyś była na szczycie Hollywood, teraz stanęła przed perspektywą kariery, która wydawała się całkowicie zniszczona. Mimo to, nawet w najciemniejszych momentach, Johnny trzymał się wiary w siebie. Kiedyś przyznał, że czułem się zrujnowany, ale nigdy nie straciłem wiary, że mogę się odrodzić. Muzyka stała się liną ratunkową, która wyciągnęła Johnny'ego z powrotem na powierzchnię. Zanim Depp zyskał sławę jako aktor, był muzykiem z głęboką miłością do gitary. Teraz jego zespół Hollywood Vampires, który założył wspólnie z Alice Cooperem i Joe Perrym, stał się miejscem, w którym na nowo odkrywa samego siebie. Na scenie Johnny jest sobą, wolny od osądów, wolny od presji sławy, otoczony tylko muzyką i miłością publiczności. Muzyka pomaga mi ukoić ból i nawiązać kontakt z ludźmi, powiedział Depp w wywiadzie. Jego występy to coś więcej niż tylko show. Są przesłaniem odrodzenia. Ale Johnny Depp nie zatrzymał się na muzyce. Chociaż znalezienie ról w Hollywood było wyzwaniem, nie zrezygnował z kina. Depp przeszedł do niezależnych projektów, w których może swobodnie wyrażać swoją kreatywność bez ograniczeń presji komercyjnej. Jednym z jego ostatnich znaczących sukcesów była rola króla Ludwika XV w filmie Jeanne du Barry. Kiedy film miał premierę na festiwalu filmowym w Cannes, Johnny pojawił się z pewnym siebie uśmiechem i otrzymał od publiczności długie owacje na stojąco. Krytycy okrzyknęli to dowodem ponadczasowego talentu Deppa, potwierdzając, że pozostaje aktorem najwyższej klasy pomimo zmagań, jakie zniósł. Powrót Johnny'ego Deppa został również podsycony niezachwianą miłością i wsparciem jego fanów. Kiedy pojawił się w sądzie podczas napiętych batalii prawnych, tysiące ludzi na całym świecie wyraziło swoją solidarność. Od banerów wsparcia przed budynkiem sądu po fale zachęty w mediach społecznościowych. Johnny nie potrafił ukryć swoich emocji. Kiedy o tym mówił: jesteś powodem, dla którego wciąż tu stoję. Nigdy tego nie zapomnę. Poza kinem i muzyką Depp eksplorował inne dziedziny sztuki, takie jak malarstwo i fotografia, pokazując, że jego kreatywność nie zna granic. Jego dzieła, od obrazów po fotografię, były wystawiane na ważnych wydarzeniach, wzbudzając zainteresowanie publiczności. To pokazuje, że nawet w obliczu przeciwności losu Johnny nieustannie znajduje sposoby na wyrażenie siebie poprzez różne formy sztuki.
Podróż Johnny'ego Deppa ku odrodzeniu to nie tylko historia o gwieździe pokonującej trudności. To lekcja o sile kreatywności i odporności. Udowodnił, że nawet gdy wszystko się rozpada, można się podnieść i odbudować od podstaw. Dzięki swojemu talentowi i silnej woli Depp wkracza w obiecujący nowy rozdział swojego życia. Fani na całym świecie z niecierpliwością czekają na kolejne cuda, które przyniesie. Jednak zanim Johnny Depp stał się globalną gwiazdą, jaką znamy, doświadczył burzliwego dzieciństwa i podjął nieoczekiwane decyzje, które wprawiły świat w osłupienie. Co naprawdę doprowadziło go do blasku fleszy? Historia, która za tym stoi, sprawi, że nie będziesz mógł oderwać się od filmu. Burzliwe dzieciństwo i trudne początki. Zanim został światowej sławy gwiazdą, Johnny Depp był chłopcem dorastającym w trudnych czasach w Owensboro w stanie Kentucky. Urodzony 9 czerwca 1963, Johnny był najmłodszym z czwórki dzieci w rodzinie robotniczej. Jego dzieciństwo było dalekie od sielanki. Jego rodzina przeprowadzała się ponad 20 razy, zanim ostatecznie osiedliła się na Florydzie. Te częste przeprowadzki sprawiły, że młody Johnny czuł, że nigdy nie należał do żadnego miejsca. Następnie, gdy jego rodzice rozwiedli się w wieku 15 lat, ta niestabilność pozostawiła głęboki ślad w jego duszy. W domu pełnym napięcia i niepewności Johnny znalazł ukojenie w muzyce. Jego matka, Betty Sue, twarda, ale kochająca kobieta, dała mu pierwszą gitarę, gdy miał zaledwie 12 lat. Dla Johnny'ego ten prezent był czymś więcej niż instrumentem. To była ucieczka od rzeczywistości. Melody, które komponował, stały się jego sposobem wyrażania bólu i samotności. Muzyka była jedyną rzeczą, która sprawiała, że czułem się wolny, powiedział kiedyś Johnny. Lata nastoletnie Johnny'ego upłynęły na graniu muzyki w garażach ze swoimi przyjaciółmi. Jego pierwszy zespół, The Kids, szybko zyskał lokalną rozpoznawalność. Johnny miał płonące marzenie o zostaniu gwiazdą rocka. W wieku 16 lat postanowił rzucić szkołę, aby realizować swoją pasję. Mimo krytyki ze strony rodziny i społeczeństwa. Wiedziałem, że nie pasuję do systemu edukacji. Chciałem robić to, co naprawdę kocham. Johnny szczerze powiedział o tej decyzji, ale podróż była daleka od łatwej. Aby podtrzymać swoje muzyczne marzenia, Johnny imał się różnych dorywczych prac, od sprzedaży długopisów przez telefon po pracę fizyczną. Przełomowym momentem w życiu Johnny'ego było spotkanie Lori i Allison, wizażystki, a także jego pierwszej żony. Lori nie była tylko jego partnerką, ale także tą, która wprowadziła go w świat aktorstwa.
Połączyła go z Nicolasem Cage'em, wschodzącą gwiazdą Hollywood w tamtym czasie. Cage dostrzegł potencjał w Johnnym i zachęcił go do spróbowania swoich sił w aktorstwie. Początkowo niepewny, ponieważ identyfikował się jako muzyk, Johnny spróbował. Po jednym przesłuchaniu zdał sobie sprawę, że może to być okazja, by zmienić swoje życie. Pierwszą rolą aktorską Johnny'ego Deppa była rola w horrorze Koszmar z ulicy Wiązów z 1984 r. Choć była to niewielka rola, szybko zrobił wrażenie swoim uderzającym wyglądem i naturalnym talentem aktorskim. Nigdy nie myślałem, że zostanę aktorem, ale kiedy stanąłem przed kamerą, zdałem sobie sprawę, że mogę opowiadać historię na swój własny sposób, powiedział Johnny. Ta mała rola rozpaliła w nim nową pasję, skłaniając go do porzucenia marzeń o muzyce, aby w pełni oddać się światu aktorstwa. Burzliwe dzieciństwo Johnny'ego Deppa pozostawiło niezatarty ślad w jego duszy. Niestabilność, zmagania rodzinne i poczucie wyobcowania ukształtowały go na artystę o głębokiej głębi emocjonalnej. Te przeszłe doświadczenia pozwoliły mu w pełni uosabiać złożone postacie. Johnny przyznał, że sztuka, czy to muzyka, czy aktorstwo, to nie tylko praca, ale terapia, która pomaga mu się uleczyć. Od zagubionego chłopca z gitarą w ręku do jednego z największych aktorów wszechczasów, podróż Johnny'ego Deppa to nie tylko historia sukcesu. To świadectwo siły odporności i umiejętności przezwyciężania przeciwności losu, aby znaleźć własną ścieżkę. Burzliwe lata jego przeszłości nie były przeszkodami. Byli siłą napędową, która pchnęła go do rozwoju, tworzenia i stania się symbolem artystycznego odrodzenia. Nawet u szczytu swojej kariery Johnny Depp nie zdecydował się na bezpieczną grę. Zamiast tego zaryzykował z postacią, w którą nikt nie wierzył, że odniesie sukces. Ale co sprawiło, że Jack Sparrow stał się legendą? I dlaczego ta postać odzwierciedla prawdziwą istotę Johnny'ego? Rozkwitająca kariera i niezwykły sukces. Johnny Depp nie jest tylko aktorem, ale artystą przepełnionym nieograniczoną kreatywnością i niezwykłymi zdolnościami transformacyjnymi. Od wczesnych dni w branży rozrywkowej zawsze wybierał odrębną ścieżkę, unikając ról, które mogłyby łatwo katapultować go do gwiazdorstwa, na rzecz wyzwań, których nie każdy ośmiela się podjąć. Lata 90. To okres, w którym Johnny Depp zaczął definiować swój unikalny styl, szczególnie poprzez współpracę z reżyserem Timem Burtonem. Razem stworzyli serię ponadczasowych arcydzieł. Rola Deppa jako Edwarda w Edwardzie Nożycorękim była nie tylko punktem zwrotnym w jego karierze, ale także symbolem empatii i człowieczeństwa.
Z oczami pełnymi smutku i ostrymi nożycorękimi Johnny wcielił się w postać, która była jednocześnie niewinna i tragiczna, wzruszająca widzów na całym świecie do łez. Depp kiedyś powiedział, że Edward był postacią najbliższą mu, odmieńcem w świecie, do którego nie należał, uczuciem, którego sam Depp doświadczył w prawdziwym życiu. Jego współpraca z Timem Burtonem nadal otwierała nowe kreatywne drzwi. Od zabawnego, ale tajemniczego Ichaboda Crane'a w Jeźdźcu bez głowy po ekscentrycznego Williego Wonkę w Charlie i Fabryka Czekolady. Najbardziej godna uwagi jest jego rola mściwego fryzjera w Sweeney Todd. Demoniczny fryzjer z Fleet Street nie tylko przyniósł mu Złoty Glob, ale także ugruntował jego zdolność do wcielania się w mroczne, złożone postacie. Każda z ról Deppa emanowała głębią i niezaprzeczalną wyjątkowością. Z drugiej strony, jego oszałamiający sukces w niekonwencjonalnych rolach, Johnny Depp zszokował Hollywood, gdy zdecydował się wcielić w kapitana Jacka Sparrowa w Piratach z Karaibów. Początkowo nie spodziewano się, że ta postać wywrze znaczący wpływ, ale Depp przekształcił Jacka Sparrowa w globalny fenomen kulturowy. Czerpiąc inspirację z ekstrawaganckiej osobowości legendy rocka Keitha Richardsa, Depp stworzył jedynego w swoim rodzaju pirata, oszałamiającą, ale przebiegłą postać pełną nieodpartego uroku. Dzięki Jackowi Sparrowowi Johnny nie tylko wyrył swoje nazwisko w sercach widzów, ale także zdobył nominację do Oscara. Seria Piratów z Karaibów zarobiła ponad 4 miliardy dolarów na całym świecie, wynosząc Johnny'ego Deppa na nowe wyżyny. Kariera Johnny'ego nie ogranicza się do osobliwych lub ekscentrycznych ról. W Donnie Brasco wcielił się w tajnego agenta FBI zmagającego się z intensywnymi emocjami, prezentując autentyczny i głęboki występ, który ostro kontrastował z jego charakterystycznym stylem. W serii Fantastic Beasts Depp ponownie wynalazł siebie jako złoczyńcę Grindelwalda, ciężką i tajemniczą postać, pomimo kontrowersji otaczających jego udział w projekcie. Poza ekranem Johnny Depp wykazał się talentem muzycznym jako członek zespołu Hollywood Vampires. Koncertował na całym świecie, powracając do swojej dziecięcej pasji do muzyki. Dla Johnny'ego muzyka nie jest tylko hobby, ale sanktuarium, w którym znajduje wolność i radość pośród burz życia. Mając ponad 30 lat na szczycie świata rozrywki, Johnny Depp udowodnił, że jest nie tylko gwiazdą filmową, ale wszechstronnym artystą, symbolem odporności i kreatywności. Jego kariera nie jest definiowana jedynie przez wyniki kasowe czy nagrody, ale przez emocje, które przekazywał i serca, które poruszał. W wieku 61 lat Johnny Depp nadal oczarowuje publiczność niespodziankami, pozostawiając niezatarte dziedzictwo w historii kina i kultury popularnej. Aktualne projekty i plany na przyszłość Johnny Depp, legendarna gwiazda filmowa i wielce utalentowany artysta, nadal umacnia swój status w globalnym przemyśle rozrywkowym poprzez ambitne projekty i świeże przedsięwzięcia artystyczne.
W wieku 61 lat Depp nie tylko zamyka rozdziały burzliwych doświadczeń z przeszłości, ale także otwiera nowe drzwi, które odzwierciedlają potężny renesans, zarówno zawodowy, jak i osobisty. Niedawno Johnny Depp powrócił do reżyserii po ponad 25 latach od debiutu filmowego. Jego najnowszy projekt, Modi, to film biograficzny o włoskim malarzu Amadeo Modiglianim. Depp nie tylko wyreżyserował, ale także współprodukował film, w którym występują takie znane nazwiska jak Al Pacino i Stephen Graham. Miejsca kręcenia na Węgrzech i we Włoszech dodały projektowi szczególnego uroku, przyciągając uwagę krytyków i fanów. Film oznacza inspirujący powrót Deppa po trudnych latach i prezentuje jego głęboką artystyczną wizję. Depp nie poprzestaje na reżyserowaniu. Nadal rozwija swoją karierę aktorską, grając innowacyjne role. Jedną z nich jest rola szatana w biblijnej komedii Karnawał na końcu dni, u boku Jeffa Bridgesa jako Boga. Produkcja tej ekscytującej współpracy z reżyserem Terrym Gilliamem ma rozpocząć się na początku 2025 roku. Ponadto Depp powróci do Hollywood w Day Drinker, horrorze z udziałem Penelope Cruz. To jego pierwszy duży projekt w Hollywood po latach skupiania się na niezależnych przedsięwzięciach artystycznych. Oprócz swoich wyjątkowych filmów i ról, Johnny Depp zaprezentował inny wymiar swojego talentu poprzez swoją pierwszą osobistą wystawę sztuki, która odbyła się w Nowym Jorku w maju 2024 r. Obrazy na wystawie odzwierciedlają jego złożony świat wewnętrzny i odrębny styl artystyczny. Wystawa spotkała się z uznaniem krytyków, potwierdzając, że Johnny Depp jest wszechstronnym artystą, którego nie ogranicza żadna pojedyncza dziedzina. Jeszcze bardziej godna uwagi jest hojność Deppa. Po otrzymaniu 1 miliona dolarów odszkodowania z pozwu z Amber Heard, postanowił przekazać całą kwotę organizacjom charytatywnym, w tym funduszom wspierającym dzieci i osoby w potrzebie. Ten akt nie tylko odzwierciedla jego odpowiedzialność społeczną, ale także wzmacnia jego wizerunek publiczny jako artysty, który żyje dla innych tak samo jak dla siebie. W niedawnym wywiadzie Depp wyraził swój podziw dla Marlona Brando, którego uważa za największego aktora ostatnich dwóch stuleci. Depp ujawnił, że jego bliska relacja z Brando nie tylko pomogła mu rozwinąć się zawodowo, ale także nauczyła go cennych lekcji życiowych. Te szczere refleksje dodatkowo podkreślają głęboki szacunek Johnny'ego do sztuki i tych, którzy go zainspirowali. W wieku 61 lat Johnny Depp nadal tworzy niesamowite dzieła sztuki, przekazując jednocześnie potężny przekaz odporności i pasji. Od wzlotów i upadków w życiu osobistym po niezwykły sukces na ekranie, Depp stale wykazywał niezwykłą zdolność do ponownego odkrywania siebie. Dzięki ekscytującym projektom na horyzoncie nie tylko udowadnia, że nadal ma wiele do zaoferowania, ale także umacnia swój status jako świetlistej ikony w globalnym przemyśle rozrywkowym.
Dziękujemy za poświęcenie czasu na obejrzenie tego filmu. Jeśli uznałeś go za interesujący, nie zapomnij zostawić komentarza poniżej i podzielić się swoimi przemyśleniami. Kliknij przycisk Lubię to i udostępnij film, aby pomóc mu dotrzeć do większej liczby osób. I nie zapomnij zasubskrybować i włączyć dzwonka powiadomień, aby nie przegapić naszych nadchodzących, ekscytujących treści. Jeśli chcesz odkryć więcej, kliknij na filmy wyświetlane na ekranie, aby kontynuować tę fascynującą podróż z nami. Do zobaczenia w następnym filmie.